Dobra, zatrzymaj się na chwilę i pomyśl. Jak to się dzieje, że możesz siedzieć w kiblu, scrollować memy i oglądać koty na YouTubie? Bez żadnych kabli, bez magii, bez... No dobra, z odrobiną magii, ale tej naukowej. Wi-Fi. Niby oczywiste, a tak naprawdę większość ludzi nie ma pojęcia, jak to działa. I nie, nie siedzą tam żadne małe elfy z kablami. Sorry. No to jedziemy. Co to właściwie jest Wi-Fi? Wi-Fi to po prostu sposób, żeby przesyłać dane bez kabli. Takie niewidzialne promienie informacji, które latają sobie przez powietrze. Trochę jak radio, ale zamiast puszczać ci Despacito, przesyła ci mema z żabą. Wi-Fi używa fal radiowych, takich samych jak radio w aucie, ale na innych częstotliwościach. Twój router, ten dziwny pudełek z antenkami, co go raz na tydzień trzeba restartować, wysyła sygnał w eter, a twój telefon czy laptop ten sygnał łapie. Bum. Internet. Ale skąd ten internet w ogóle się bierze? Bo wiesz, Wi-Fi to nie sam internet. To tylko sposób, żeby się z nim połączyć. Tak jak zrobienie kanapki nie oznacza, że masz od razu lodówkę pełną jedzenia. Internet dociera do twojego domu zazwyczaj kablem, światłowodem albo starym miedzianym drutem, który pamięta czasy, kiedy Nokia trzy trzy dziesięć była szczytem technologii. Ten kabel łączy się z twoim routerem, a router robi hokus pokus i wysyła to wszystko dalej w postaci sygnału Wi-Fi. Czyli router to taki D J internetu? Dokładnie. On miksuje dane i rozsyła je po całym domu. Ty jesteś gościem na tej imprezie i tylko wybierasz, co chcesz słuchać. TikTok, Netflix, czy może memy z chomikami. Ale każda impreza ma zasady. I tak samo Wi-Fi. Jeśli masz za dużo ludzi na jednym routerze, na przykład cała rodzina plus sąsiad, co zna twoje hasło admin jeden dwa trzy, to zaczyna się zgrzyt. Lag, buforowanie, dramat. Internet płacze. A co z tymi falami? Czy to nie jest szkodliwe? No nie bardzo. Fale Wi-Fi są słabe. Tak słabe, że ledwo przebijają się przez dwie ściany i grubszą firankę. Jakby miały wybór, to by zostały w pokoju i nigdzie nie szły. Także nie, nie ugotują ci mózgu. Mikrofalówka jest sto razy mocniejsza, a i tak tylko grzeje twoje zimne pierogi. Dlaczego czasem Wi-Fi działa, jakby miało kaca? Bo różne rzeczy mogą mu przeszkadzać. Grube mury, metalowe meble, sąsiedzi z trzydziestoma siedmioma routerami, a nawet akwarium z rybkami. Tak, serio. Woda pochłania fale radiowe jak gąbka. Więc jeśli twój router stoi obok akwarium i internet muli, to teraz już wiesz dlaczego. Nie wina rybek, tylko ciebie. No dobra, a to pięć G to lepsze od Wi-Fi? To trochę jak porównywać pizzę do burgera. Oba dają szczęście, ale w inny sposób. pięć G to sieć komórkowa, działa przez maszt. Dobre, jak jesteś na dworze albo w autobusie. Wi-Fi to twój domowy przyjaciel. Szybki, stabilny, czasem humorzasty, ale jak działa, to działa dobrze. No i nie zjada ci danych z abonamentu.
Aha, jeszcze jedno. Hasło do Wi-Fi. Nie zostawiaj go jako jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć albo moje domowe. To jakbyś zostawił klucze od domu na wycieraczce z kartką jestem pod prysznicem, wpadaj. Dobre hasło to podstawa. A jak ktoś zapyta, to po prostu mów, nie pamiętam, router to wie. I pokazuj palcem w stronę routera, jakby to on miał duszę. No i co teraz? Teraz możesz się pochwalić znajomym, że wiesz, jak działa Wi-Fi. Że to nie magia, nie elfy, nie jakieś czary mary z Hogwartu. To po prostu fale radiowe, routery i trochę fizyki. Takiej nudnej, ale przydatnej. Więc następnym razem, jak internet ci się zawiesi, nie krzycz od razu na router. On się stara, ma ciężkie życie. Obsługuje pięć urządzeń, twoją lodówkę z Wi-Fi, drukarkę, która nigdy nie działa i jeszcze twoją babcię, która przypadkiem łączy się z siecią sąsiadów. Daj mu chwilę, zresetuj. Pogłaszcz antenkę. Może zadziała. Bo czasem nawet fale radiowe potrzebują chwili dla siebie. Koniec. Wracaj do memów. Ale teraz już wiesz, że to wszystko nie dzieje się tak po prostu. A elfy? One mają wolne. Od dwa tysiące siódmego.